Witam, z tej strony Kuba z kanału PNTCMZ Football, a na tym odcinku zrobimy coś niesamowitego razem z 11 Team Sports.pl, gdzie możecie zakupić najlepszy sprzęt sportowy w najlepszej cenie. Organizujemy dla was po pierwsze konkurs, a po drugie robimy niesamowity odcinek, ponieważ będziemy musieli cały ten tor, który chyba już widzieliście na dronie, a jeżeli nie, to teraz się wam w tle będzie pokazywał, musimy go przebiec ciągle żonglując. Mamy ustawione kilka checkpointów, czyli miejsca, gdzie piłka jak nam spadnie, możemy do nich cofnąć. Więc będzie to coś naprawdę niesamowicie emocjonującego, nie?
Mam nadzieję.
Dobra, zostawcie pod tym filmem 15 tysięcy łapeczek w górę, będzie naprawdę bardzo super. Wpadajcie na mojego Instagrama kubazak_. No i lecimy z odcinkiem, ale zanim zaczniemy, przeniosę się jeszcze tutaj w inne miejsce i powiem wam zasady konkursu. Tak więc warunki konkursu są takie: wystarczy, że dodacie zdjęcie na Instagrama, jak żonglujecie piłką, bądź jakiś filmik, jak żonglujecie, robicie jakieś triki, a my wybierzemy jedną osobę, która wygra 500 zł bon oczywiście do sklepu www.eleventeamsports.pl. Także oczywiście wpadajcie na stronę 11teamsports.pl, linczek macie w opisie, jak i w komentarzu przypiętym u góry. Oczywiście jeszcze nie powiedziałem, biegniemy do samego boiska, tam gdzie właśnie dron doleciał i na samym końcu musimy uderzyć na brameczkę. Także lecimy. Ajajaj! Lecimy dalej! O!
O nie.
Do you remember the time when we were young and wild and free? Do you remember that night?
No Kuba, czekaj, challenge mam, ej. Czekaj.
Jaki?
O, czekaj do siebie. Robimy każdy po dookoła świata i kto nie zrobi, wraca tam. Kto pierwszy?
No dobra, dawaj, to ja zacznę. O kurde, ale to jest taki stres, jeszcze takie zmęczenie.
Dobra, dawaj.
Dobra, to lecimy dalej.
Pamiętaj, trzeba do bramki.
Ej, patrzcie, co się stało! Jaką odległość! Muszę cofać.
Jeszcze mam przewagę, gdzie jest?
Muszę go dogonić teraz. Na spokojnie, żeby piłka nie spadła.
Już jest blisko. Ja idę spokojnie.
Spokojnie.
Gonię cię, gonię cię! On mnie zblokował.
Ponieważ mieliśmy jeszcze symbolicznie na końcu strzelić sobie brameczkę. To dawaj, trafiamy. Górą, żeby nie stykło się z ziemią. Pierwszy dawaj.
Będziemy długo czekać.
Moje zwycięstwo na pierwszym torze, ale my tutaj się nie zatrzymujemy. Przechodzimy teraz w całkowicie inne miejsce i robimy dokładnie to samo, tylko jeszcze w trudniejszych warunkach. Jesteś gotowy?
Zgoda. Tak jest.
Dobra, lecimy. Piąteczka i widzimy się w kolejnym miejscu. Zobaczcie, gdzie jesteśmy. Mamy taki super tor. Tam nawet 100 metrów dalej są znaczniki, do których musimy dobiec, żonglując cały czas piłką, a na samym końcu, tam między drzewa, gdzie bardzo daleko w tle widać znacznik. Także lecimy.
O Jezu.
Co ja zrobiłem? Musiałem.
Ja od góry, od góry.
Nie wiem po co. Poczekam sobie. Kurde!
Zobaczymy, gdzie jest.
Dobra, spokojnie.
Spadnie, spadnie.
O kurde! To jak mi teraz wpadnie? O, jest! Wygram, wygram! O, fuck!
Co zrobiłeś?
Chodź, Kuba, chodź!
Uwaga na drzewa.
No nie, goni mnie, goni mnie.
Dawaj.
Czekaj, czekaj. Dogoni mnie? Aaaa, spadło mi! Nie!
Robimy tak. Wyzwanie. W kolejnym odcinku znowu zrobimy pojedynek. Zobaczymy, kto tam wygra.
Zobaczymy.
Do zobaczenia jeszcze raz, piąteczka.